PEGI 16.
Siły Xivu Arath są w pełnym odwrocie.
Dobrze. Pora wypełnić misję.
Nasz taniec bez przerwy trwa. Ja jestem wojną. Nosisz mój sztandar. Łakniesz odrobiny nadziei. Czymże jesteś beze mnie? Utoń w mych objęciach, zanurz się w głębi. Walcz bez końca!
Wycofaj się, Sloane. Czasem bitwa polega na odstąpieniu od bitwy. Jesteśmy z tobą całkowicie.
Prawdziwa droga jest ukryta, lecz ona ją zna. Ta, która ukrywa prawdę w ułudzie. Królowa Wiedźma musi powstać.